O, no dobrze, co to? Poradniko-granie, cywilizacja, Polacy, dalej wszystko jedzie. Co tu Niemcy się chyba poddali ostatnio, <laughs> przekonali nam Monachium. I im w oko, tutaj nakradli jakichś tych cudów. Japońcy coś tu pokradli, no dobra, ale cały czas jest problem z zadowoleniem. Trzeba budować tutaj te cyrki, jakieś tam inne bajery. Co to? A. Jakieś bzdury. Obozowisko, <laughs> judaizmu chcą. Ale my czekamy chyba na właśnie, na wielkiego proroka kolejnego. Dobra, koniczki sobie tam pojadą. Wy tu kopcie, tutaj jakaś tam murzyńska piechota idzie tam i też z góry czy z dołu. No czekamy teraz, aż traktat pokojowy się skończy z tymi wieśniakami. Z Japońcami i wtedy podbijemy ich już tak na amen. No to nie ma co się z nimi tutaj caskać. Dobra, tutaj tegujemy to. Tutaj zaraz ta gildia będzie śmieszna, latarnia no, byłaby spoko, ale właśnie TT. Gdzie to statek towarowy, handlowy i taki bajer. Żeby te, bo tylko 2 na 4 mamy szlaki, to tak średnio. Książęce stajnie, czy się nadają? No niby tak, niby tak. Cudo tam ten, czy może warsztat lepiej? Ach, nie będą te polskie stajnie jakieś. Żeby zarabiały na siebie, bo inaczej trzeba będzie je sprzedać, konie, kurde. A, i ty nie możesz tu przepłynąć, bo nie. To idź się tam ulecz. Naprawią cię na morzu.
Ik geloof dat ik iets heb wat u een.
Już, już koledzy, już fajnie, nie? Przed chwilą się biliśmy, tutaj ten dużo na pewno zrobiło to państwo miasto, blokując Holendrów. Nocny statek tutaj pływał. Dobra, czy ktoś chce szlak? Mam judaizmu sporo osób. Pewnie w ogóle jako jedyny mam tu religię jakoś mniej więcej, więc niech będzie do Hongkongu. Tutaj na pewno cyrk. Wy tu też od góry jazda. No i tu zatopimy ten stateczek. Się ucieszą chociaż trochę. O. Dalej.
Tutaj jak zbudujemy Notre Dame, to wtedy zadowolenie plus 10 wskoczy, to powinno rozwiązać parę problemów. Co to? Kolejna murzyńska piechota. I wielki pisarz w Warszawie. Ciekawe kto? Tuwim? Nie, nie ten rok. A może... Rumi. Znacie takiego? Ja nie osobiście niestety. Mam nadzieję, że nie zabiorą mi tutaj jakiejś tam matury z polskiego, ale no nie znam typa. No a ty zwiedzasz, zwiedzasz teraz. W dół. A nie przypłyniecie w dół, bo tutaj was nie puszczą chłopaki. <laughs> Tutaj gdzieś płyną. To jest droga? Tu jest droga, ale jej nie wyświetla. A, takie tam bugi graficzne. Spoko. Tu ten Wrocław przez 100 lat budował tutaj tego. No, masakra. Boże, Wrocław, może kupimy ci tu kurde jakiś tych roboli. No naprawdę też smutne aż. A wy tu się kampcie. O, droga się nawet pojawiła. Te bity jakie kurde. <laughs> Bagdad znaleźli. Gdzieś tam na wypiździewie. Spoko. I was tutaj kurde na pewno trzeba zrobić. Wy też gdzieś tu chodźcie od dołu. Murzyno piechota tutaj. No, nawet mają tu jakichś japońskich zbrojnych. Ale to raczej nic nie da. Wyprzedziliśmy ich pewnie tam w badaniach, w cheatach, we wszystkim. To można się pośmiać, że gdzie to jest Rada Doradców, o, że tam chłop coś powie, o. Wytwarza 60 przy populacji 50. No dobra, to może nie jest jakiś niesamowity ten, no bo nie ma jeszcze pobudowanych tych tam bibliotek, jakichś tam innych głupot. A tymczasem tutaj, do Wrocławia wszyscy. Trzeba postawić <laughs> Wrocław na nogi. To był we Wrocku, ten wie jaki tam jest syf. Dobra. A gdzieś tu pisze, przez ile jeszcze będzie ten traktat pokojowy? O, która musi minąć. O. Sami sobie sprzątnęli obozowisko.
Belgrad. Jak to zerwano połączenie? Co się stało się? Tokio, a ten? A to czemu? Bo idzie przez Singapur, a oni nie są już ziomkami, czy o co chodzi? Złota mógłbym im dać, ale tak średnio to się opłaca. O właśnie, wielki ten się pojawił, gościu. No i sobie rozwiniemy dzięki niemu religię. Religię można raz rozwinąć. No, tu trzeba kupić to pole. I wtedy mamy kolejne dwa wierzenia. Ty nic nie napiszesz dalej, to też idziesz do Wrocławia chyba. No to wygląda. Czemu wy tu? Wy mieliście kopalnię skończyć, kurde. Polscy robotnicy oczywiście nie wiedzą, co się dzieje w ogóle. No i teraz możemy wybrać kolejne dwa wierzenia. No ja to zawsze biorę chyba pagody, o ile dobrze pamiętam. Żeby tą wiarę na coś wydawać, a nie na te, bo wiarę tam wydaje się na jednostki religijne albo na budyneczki religijne. I ta pogoda w sumie spoko, dwa zadowolenia przy takim czymś. Bardzo chętnie. I jeszcze gdzieś jakieś tu teksty religijne, czy jak to, gdzie to jest? Chyba, że to zabrali, bo coś nie widzę tego. Bla, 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 rozprzestrzenia się do podwójną ten. No dobra, no to niestety wędrownika z nadzieją tam jest. Chyba zajumali te religie. Da się gdzieś tu przegląd religii, o. To coś zabrał. O właśnie, tutaj mi ukradli katolicy teksty religijne. Tam jest trochę lepszy bonus, jeśli pismo się wynajdzie. To bardziej się rozprzestrzenia, no a tak to nie mogę nic zrobić. Dobra, amfiteatr mi tutaj zbuduj, żeby ten gościu mógł coś napisać wreszcie. Bo to wstyd. Zrób mi cud taki fajny, że on tam złote ery tutaj. No, mam nadzieję, że kiedyś jeszcze będę miał złotą erę. Będą o 50% dłuższe. Bardzo fajny cudzik. O, ale Notre Dame by właśnie przydało się gdzieś zaraz tutaj stegować. Nie są już potrzebne. O. A wy tu kurde czego? To show. Do Kyoto można popłynąć albo do Hongkongu. No dobra, niech będzie do Kyoto se popłynie. A ty zrób to Notre Dame. Niech będzie <laughs> Notre Dame powstanie w Łodzi. No to ciekawe. A to dalej nie ma tego połączenia, to nie wiem. Że tu trzeba...
<laughs> Zero produkcji i klasa. Zrób ten warsztat, wy tu tą kopalnię poproszę. No, a wy zrobiliście już drogę, tylko właśnie coś tutaj brakuje tej <laughs> ścieżki. Dobra, teologia, może tam pouczymy trochę o bogów w szkołach i tak dalej, to Polacy lubią chyba. Wielki generał, spać. Wy też spać. A wy, kurde, musicie się cofnąć trochę, bo tutaj te wieśniaki tam pewnie splądrują, to będą tyrać i tyrać. No. No już zaczyna się właśnie. Jeszcze to? Co? To jest, znaczy, no bo jak jest niezadowolenie wysokie, to ci mogą się pojawić. Nie powiem, że nie, tylko dlaczego pojawili się tak po prostu i dlaczego tutaj? Trochę trudno mi to zrozumieć. No ty się ukryj tutaj, a tutaj trzeba co? Zakupić chyba kogoś, kurde. Tam zakupię konnicę. Właśnie po to jest pieniądz, żeby w takim czymś nagle sobie zrobić jednostkę, zakupić, ale no trochę lol. Może jeszcze murzynów jednych tam oddeleguję. No, bo oni tak po prostu się zespawnowali i klasa. Głupie. O, i ci mi dali jednostkę, to też tam. Chyba mi ci dali. No tak, bo konie są tutaj.
Би мөгөөмөр зан.
Jasne, otwarte granice, czemu nie? I niszczą wszystko oczywiście. Najbardziej postępowi, bo te polityki, czyli tu kulturowe bajery. O, teraz już jest połączenie. No, przez to, że nie byliśmy chyba z nimi tutaj ziomkami, to nie chcieli nas puścić. Dobra, trufle trzeba zategować. Ty tam tu. Pójdziesz, konnica musi tu jechać. O. Koniki odzyskają tutaj gościa. A ty się też chowasz tutaj, wielki inżynierze mój.
No w sumie możesz pojechać tutaj. O, i wielcy ludzie oczywiście mogą zawsze stworzyć na polu jakieś rzecz, oprócz tam wielkich pisarzów, tam tych kulturowych, to można tak zrobić przyspieszenie cudu, że do jednej tury, albo właśnie manufakturę, czyli taki o, domek postawi, że tu strasznie dużo produkcji będzie na tym polu. No ja osobiście raczej lubię manufaktury, czasami ewentualnie właśnie, no w sumie mógłbym przyspieszyć Notre Dame, tak powinienem pewnie zrobić, ale mówię, kto mi tam zabroni. Dobra, murzyni, weźcie mi tutaj tych kurde koniki. <laughs> Biedni Japończycy chcieli miasto gdzieś tu założyć, ale no zablokowałem ich trochę i nie wyjdą. Wino za 5 tego, no bez sensu kompletnie. Wino za kakao. O, to już lepiej. O kurde, spryciarze. Chcą popłynąć. <laughs> Cud natury jakiś tam odkryłem. No, rafa koralowa jest tam jednym z niewielu cudów, które mają kilka pól zajmują. Proszę ich tu zabić. I na górze zmasakrujemy tymi konikami pewnie obóz, bo o Jezu, jeszcze wielki artysta się nam pojawił. Giuseppe Arcimbolo Bolognese, tak jest. No i on może wielką, ten, złotą erę nam zrobić albo jakiś obraz. No a my oczywiście obraz chcemy. O, jakiś <laughs> wegetariański kolo, spoko. No i każdy ten teraz można zobaczyć właśnie wpływ nasz tutaj rośnie na nich. Nasza ta turystyka tutaj, o i wielkie dzieła zaczynają się pojawiać. Każde wielkie dzieło jest warte 2 kultury i 2 turystyki. Dobra, tu se zasłonimy tym stateczkiem, tu se tym pójdziemy, tu se tym. Zobaczymy, co zrobią. A, koniki. Jedźcie tutaj, a tutaj zbejtujemy ich. Pewnie oni zajmą tego gościa, a my ich tutaj zmasakrujemy. Tutaj też trzeba iść już naprawiać ten shit cały. Nie ma nawet co eksplorować. No to pilnuj tutaj, żeby tam nic nie przypłynęło. Rafa oczywiście tutaj. Kompas, kompas. A niech będzie kompas, niech Polacy odkryją coś fajnego wreszcie. No i wy też zróbcie farmę.
Otwarte, a pewnie, niech będzie. Wszystkie takie rzeczy też mają wpływ oczywiście na turystykę. Kiedy otwieramy granice, to jest bonus, tam chyba 25% tych czterech jest dodawane do tego wszystkiego. Czyli jeszcze szybciej, oczywiście to w dwie strony działa. Oni na nas wpływają, a my na nich. No ale my raczej mamy więcej kultury niż oni. No tamten, spoko, spoko. Wy tutaj dalej tam gonicie. Dobra, i Mudzin tutaj, dzidy. Załatwili ich. A wy do naprawiania tego wszystkiego, złomu całego. No, <laughs> musieli wrócić. Dobra, wy kampicie, wy se tutaj pojedziecie. Kasa się tam zgadza, ciągle jest jakiś problem z tym. Mauzoleum nie opłaca się. Koloseum. No i też już możemy, bo zrobili tutaj amfiteatr w Krakowie i co napiszą?
Zapukaj, a drzwi otworzy. Zniknij, a rozświetli cię jak słońce. Upadnij, a wzniesie cię ku niebu. Stań się niczym, a zrobi cię wszystkim.
No Rumi chyba trochę rumu musiał się napić, żeby takie teksty powymyślać, bo to nie wiem, nie rozumiem, spoko. Rydwan? Czemu ja mam wojnę z nimi w ogóle? Dziwne. No nie, 3 tury i Holendrzy zajumali, kurde. Chines Itza, Chitens Inca powinno się nazywać za to kradzież. No, szlak handlowy, jeśli ktoś chce? Nikt nie chce, czyli tam, gdzie najwięcej dają kasy. Hongkong ciągle daje nieźle. Dobra, jeszcze jedno bym tu zrobił jakichś tych łuczników może, żeby tam na górze poszli z tymi konikami. Kurde, ukradli, ukradli cuda. No, stoi tutaj. A dobra, to ich się tam dojedzie. Pamiętacie, Polacy nie zapominają takich rzeczy. Ciągle szukamy, nie, kto tam tą bibliotekę, już nie pamiętam, kto bibliotekę zdobył. Gdzieś tam to chyba można było sprawdzić, ale tam już nie chce mi się szukać. Bo zaraz trzeba będzie kończyć przygody na ten odcinek. O jest. No. No ci tu rzucą, no rzuć, rzuć. No. Musisz.
A tymczasem w Warszawkę, kurde, w Baradur można zrobić górę przeznaczenia, z Tolkiena, trzech darmowych misjonarzy. A można w sumie spróbować. Nie wiem, czy się uda. Łucznicy wszyscy tutaj atakę się leczą. Dobra, wy też się uleczycie. Już naprawili. No wszystko teraz trzeba ponaprawiać tutaj do cholery. Wy też do pilnowania. Łódź, kurde. Łódź niby jest taka potężna, a nie ma żarcia, kurde. Może coś wam kupię. Nie, nie ma nic do jedzenia. <laughs> No bo tu jest stagnacja, jest kreska, czyli nie pojawi się nowy obywatel. Tak samo jak w Krakowie na przykład. Nie ma żarcia. No ale tu zaraz powinni wybudować farmę i coś powinno tu być. Nie chcą pracować nawet. Nie, to nie. Nie, to tam ryba.
Би мөгөөмөр занг байнга гарга.
Kość słoniowa za cytrusy. No, niech będzie. O. Pogódźcie się z tym Szwaby, bo kurde zaraz wam walnę w Berlin atomówką i będziecie mieli. Ci chyba bardzo chcą założyć to miasto, chyba niestety muszę ich zakończyć odcinek wypowiedzeniem im wojny. <laughs> Zobaczmy, mogę w ogóle? No, mam ten szlak handlowy, ale to nic nie zmienia, no. Tyle, przykro mi.
情けない愚か者め。
O, kolejnych tu mają osadników, niestety wszystko mi się popsuło, całe... Zepsułem znowu całe życie. Gości, niestety. Ale taka, to... Życie to nie jest bajka, życie to jest bitwa, jak to powiedział pewien ktoś. I tak to jest właśnie, o tutaj na morzu ich jeszcze statek dojedzie. <laughs> Biedne muminy. No i najważniejsze tutaj cały main content tutaj wchodzi, a możemy was w ogóle chyba ulepszyć właśnie. Jeszcze pieniądze są, nie wiem skąd, ale skądś są. Niestety nie mamy kuszników, no ale cóż. Oczywiście wspaniały górzysty teren i zdżunglowany, że nie można tutaj nigdzie wejść. No, wielki generale, idź tam. Wy też tu przejście. Nie macie murów, więc może nawet się uda coś tu zdziałać, chociaż jedna katapulta jest tylko.
No zobaczymy zaraz jak tam z tym. No jeszcze, dobra, jeszcze tą turę zrobimy i wystarczy. O, zrekrutowano szpiega, znaczy, że ten. No oczywiście włóczników walą. O, jest sami mają łuczników. O, ci w koni, ciekawe. No, statek na statek. Pff. Jeszcze awans dostał. Tu mają jeszcze jakiś statek.
Na tym świecie wspaniałe nie jest miejsce, w którym stoimy, lecz to, do którego zmierzamy.
No to dzięki, bo bym nie wiedział. Tym sobie splądrujemy, bo oczywiście jak się plądruje, to 25 życia aż się dostaje, więc to jest całkiem niezły interes. Wy pewnie też jeszcze nie możecie, no właśnie, wszystkim trzeba tutaj. Mudziny tutaj. Statek może sobie co? Działem morskim. Remis będzie. O, a ja sobie to uleczę, bo oni są moimi sojusznikami oczywiście. Więc nie mają problemu z tym, że sobie tam będę naprawiać statek u nich. I jeszcze kolejna armia murzynów. No chodźcie może od dołu. I badania jeszcze można wybrać. Angkor Wat. To był spoko cud chyba, ale kusznicy. To jest świetna jednostka dystansowa. Dobra, wy już macie tyle zdrowia, że możecie ruszać. Żeby zniszczyć wreszcie to obozowisko, odzyskać moich ludzi. Dobra, wy tam wszystko naprawiacie, fajnie jest. A i szpiedzy jeszcze. Jak działają szpiedzy? Tam od renesansu chyba tak, bo ktoś, my albo ktoś wkroczył w renesans. Tak, już ktoś tam pierwszy wkroczył w renesans, dlatego na przykład, nie wiem, zrobił sobie to, to lub ten. Nie, my robimy zawsze, raczej ja robię przynajmniej wszystkie poprzedniej epoki i wtedy odblokowują się szpiedzy. I szpiedzy działają tak, że on tam każdą epoką dochodzi kolejny szpieg i można go wysłać do jakiegoś miasta, do naszego, żeby był kontrwywiad. Tu jest potencjał tego miasta. Czyli im jest więcej gwiazdek, tym szybciej wrogi szpieg będzie mógł coś wykraść, na przykład technologię. No, my na przykład, no do Japonii raczej się nie opłaca, no bo tego tam zaraz ich zbijemy, ale właśnie na przykład do Holandii, do Amsterdamu, do ich stolicy wyślemy szpiega. O, i można wysłać go jako dyplomatę, wtedy nie będzie kraść, będzie nam dawać widok z miasta i tam wokół miasta, ale nie będzie mógł kraść technologii, a że oni właśnie, <laughs> prawdopodobnie oni wkroczyli w nową epokę właśnie, no to sobie wyślemy go jako szpiega. On tam podróżuje jedną turę, ogarnie obserwację chyba z 3 tury i będzie wtedy wykradał technologię w zależności od jego poziomu. Tu jest jego poziom, są 3, jak będzie wykradać, to ten poziom może się zwiększyć, ale on też może zginąć na przykład, jeśli wrogi szpieg będzie na przykład w Amsterdamie.
No, więc to by było pokrótce opisanie tego, co tu się dzieje ze szpiegami, a teraz się żegnamy i widzimy się w następnym, gdzie prawdopodobnie podbijamy Kyoto. Hej!